Witam Was na kolejnych zajęciach. Sądzę, że już macie przygotowane podręczniki z edukacji polonistycznej na stronie 10 i 11. Na dzisiejszych zajęciach będziecie poznawać kolejną spółgłoskę miękką, którą jest ni. Ni zmiękczony przez kreskę i ni zmiękczony przez literkę i. Moi drodzy, najpierw przeczytamy sobie wyrazy, które są po lewej stronie, czyli ze spółgłoską miękką, ni zmiękczoną przez kreseczkę. Koń, kon, końce, słoń, słońce, dłoń, kaczeńce, Oleńka, bańka. Zobacz, że pośród tych wyrazów jest jeden wyraz napisany z wielkiej litery. Jest to wyraz Oleńka. Pamiętaj, że imiona piszemy zawsze wielką literą. Proszę teraz zatrzymaj film i jeszcze raz przeczytaj głośno wyrazy, które znajdują się po lewej stronie. Jak przeczytasz, to z powrotem zapraszam Cię na zajęcia. A teraz przeczytamy wyrazy ze spółgłoską miękką ni zmiękczoną przez literkę i. Te wyrazy macie po prawej stronie w swoim podręczniku. Niebo, niebo, nie, konie, koniec, Ania, Ewunia, śniadanie, niebieski. I tutaj też w tych wyrazach pojawiły się dwa imiona. Ania, Ewunia. I znowu proszę, wyłącz film, przeczytaj te wyrazy, które znajdują się po prawej stronie.
Myślę, że już wykonałeś moje polecenie, to teraz usiądź sobie wygodnie i posłuchaj tekstów, które masz w podręczniku. Pod koniec tygodnia Ewa pojechała z mamą do Niegowa. Od dawna miały zaproszenie na majówkę cioci Anieli. Czekały tylko na odpowiednią pogodę. W końcu zrobiło się ciepło. Od rana słońce i niebieskie niebo. Ewunia nie mogła się doczekać spotkania z małą Anią. A na dodatek w gospodarstwie cioci pojawił się nowy koń. Spotkanie było niezwykle miłe. Następnego dnia po śniadaniu wszyscy poszli nad rzekę. Niedaleko skubał trawę piękny koń. Goń mnie! Zawołała Ania i pobiegła w kierunku konia. Ewa chciała za nią pobiec, ale mama je zawołała. Wracajcie, ta łąka jest podmokła. Rosną tu kaczeńce i niezapominajki, a one lubią wilgoć. A czy konie lubią kaczeńce? Spytała Ewa. Popatrzmy na ilustrację do tych tekstów. Tu jest mała Ania, a tu jest Ewa. Dziewczynki są właśnie na tej łące, gdzie jest koń. Spróbujemy odszukać te przedmioty, które mają głoskę ni zmiękczoną przez kreseczkę w środku. Popatrzcie dobrze. Jak nazywają się te żółte kwiatki, które rosną na łące? Tak, to są kaczeńce. A teraz szukamy tych przedmiotów, które mają głoskę ni na końcu. Jak nazywa się to zwierzę? Koń. Super. I jeszcze mamy jedno zadanie. Głoska ni, ale tym razem będzie to głoska miękka, ni zmiękczona przez literkę i. Na początku.
W wyrazach nie zapominajki oraz niebo. Świetnie. Bardzo proszę, żebyście w tej chwili przeczytali jeden i drugi tekst, odszukali w tych tekstach wszystkie wyrazy, które mają ni zmiękczone przez kreseczkę oraz ni zmiękczone przez literkę i, zaznaczyli i odczytali te wyrazy głośno. Następnie nauczcie się czytać tekstu po lewej stronie. Ten tekst będziecie czytać głośno na naszej lekcji online. Dla chętnych do poćwiczenia jest również tekst po prawej stronie. Życzę Wam przyjemności w czytaniu i do zobaczenia na następnych zajęciach.